Od wielu lat spotykam się z takim myśleniem, że w Polsce nie ma obowiązku meldunkowego. To jest, słuchajcie, kłamstwo i warto to sobie wyjaśnić i postaram się w tym filmie krótkim powiedzieć o tym, na czym to polega i skąd to wynika. A więc tak, obowiązek meldunkowy w Polsce istnieje i taki obowiązek meldunkowy był, jest i prawdopodobnie będzie. I to nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach, przede wszystkim Unii Europejskiej, taki obowiązek meldunkowy istnieje. Nie należy tego mylić z obowiązkiem rejestracji pobytu na przykład obywatela Unii Europejskiej. To jest rejestracja, która na czym innym zupełnie polega i to nie robi się tego, nie wykonuje się tego w urzędzie gminy czy tam urzędzie miasta, a u wojewody. Wracając do tego zameldowania. Takie zameldowanie musi być dokonane w terminie, uwaga, czterech dni, jeżeli cudzoziemiec zamierza zostać dłużej jak trzydzieści dni w Polsce, z tym, że to dotyczy cudzoziemców spoza Unii Europejskiej, czyli na przykład z Ukrainy, z Gruzji, ze Stanów Zjednoczonych, z Australii. Tutaj ten obowiązek istnieje do czwartego dnia, maksymalnie cztery dni. Jeżeli chodzi o cudzoziemców z Unii Europejskiej, chociaż właściwie to, słuchajcie, nie wiem, czy ich można nazywać cudzoziemcami, bo często przepisy mówią po prostu o obywatelach Unii Europejskiej, to tutaj ten obowiązek jest, ten czas jest trochę wydłużony, bo on wynosi trzydzieści dni, czyli w ciągu trzydziestu dni należy się zameldować. Pod warunkiem, że ten cudzoziemiec ma zamiar zostać w Polsce co najmniej trzy miesiące. Czyli zobaczcie, cudzoziemcy spoza Unii Europejskiej zamiar wystarczy już tylko trzydzieści dni, a ci, którzy są z Unii Europejskiej, no na przykład Niemcy, Francuzi, tak, Portugalczycy, tutaj muszą jakby przedstawiać taki zamiar, muszą mieć zamiar pozostawania co najmniej te trzy miesiące i wtedy mają dopiero obowiązek meldunkowy, ale to oczywiście w ciągu tych trzydziestu dni. Czy to w ogóle brak tego wiąże się z jakimiś konsekwencjami? No dosyć rzadko się słyszy o konsekwencjach, ale przepisy mówią o tym w przypadku cudzoziemców, że może być wymierzona kara grzywny. Także istnieje taka możliwość, żeby organ, urząd ukarał takiego cudzoziemca za to, że nie dopełnił tego obowiązku meldunkowego, czyli się nie zameldował. Teraz yy, przy okazji meldunku w parze bardzo często idzie yy, numer PESEL. Często pytają się mnie cudzoziemcy, jak uzyskać numer PESEL, czy to Polacy, czy cudzoziemcy. A więc to jest bardzo proste, bo zawsze przy dokonywaniu, dokonywaniu obowiązku meldunkowego automatycznie się otrzymuje numer PESEL. To jakby idzie z automatu, system w cudzysłowie, tak, oczywiście wypluwa ten numer PESEL. No i każdy cudzoziemiec go otrzymuje. Czy numer PESEL jest potrzebny? No, jeżeli zatrudniamy cudzoziemców, jeżeli ktoś zatrudnia cudzoziemców, księgowa, pani kadrowa na pewno bardzo będzie o to prosiła, tak? Dlatego, że łatwiej jest zgłaszać takich cudzoziemców do systemu ubezpieczeń społecznych. Chociaż uwaga, mimo wszystko nadal jest możliwość i tak prowadzenia takiej księgowości kadr bez posiadania tego numeru PESEL. Co jest jeszcze, do czego jest jeszcze ważny numer PESEL? No, mo- można korzystać na przykład z różnych świadczeń, tak, z opieki zdrowotnej bez problemu żadnego. I przede wszystkim to, na przykład z czym ja się spotykam, co jest bardzo wygodne, to jest można uzyskać profil zaufany. A za pomocą profilu zaufanego, czyli to jest tak zwany elektroniczny podpis, możemy składać wiele dokumentów, wiele oświadczeń woli w urzędach. Także jest to dosyć wygodne. Ok, ale wróćmy do tego, co jeszcze, co jest potrzebne do tego, żeby uzyskać taki numer PESEL. A więc taki cudzoziemiec musi się pojawić najlepiej osobiście w urzędzie gminy czy w urzędzie miasta, zarezerwować sobie wizytę, oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba, bo to zależy od urzędu. W niektórych trzeba rezerwować wizytę, w niektórych nie trzeba. Można to zrobić przez stronę internetową, można to zrobić telefonicznie, można pójść osobiście się zarejestrować. Czyli tak, wizyta w urzędzie gminy, trzeba mieć ze sobą paszport, czy tam dokument podróży, dokument jakiejś tożsamości. No i bardzo ważną rzeczą jest, co do zasady oczywiście, jakiś tytuł prawny do lokalu, czyli ma, że mamy, że ten cudzoziemiec ma gdzie mieszkać. Takim tytułem prawnym do lokalu co może być? Słuchajcie, najprościej to jest powiedzieć o umowie najmu, czy tam umowie użyczenia. Yy, może być to też oświadczenie właściciela lokalu, że on się zgadza na to, żeby taki cudzoziemiec y, mieszkał u niego. To może być wypis y, z księgi wieczystej. Na przykład może być też akt notarialny. Cudzoziemiec może być właścicielem jakiegoś mieszkania i wtedy to on sam jakby powiedzmy poświadcza, że on tam mieszka i jest tego właścicielem. Czyli trzeba mieć ten tytuł prawny do lokalu, żeby się zameldować, no i w zamian za to, żeby też y, od razu automatycznie uzyskać ten numer PESEL. Czy są jakieś inne sposoby, jeżeli się nie ma tego tytułu prawnego do lokalu? Są one, to już zawsze indywidualnie trzeba sprawdzić, no ale chociażby cudzoziemiec, który na przykład prowadzi działalność gospodarczą w Polsce, tutaj istnieje też taka możliwość uzyskania numeru PESEL, ja już nie mówię teraz o meldunku, tylko o numerze PESEL bez tego obowiązku meldunkowego. Podsumowując, tak, obowiązek meldunkowy istnieje. W przypadku cudzoziemców spoza Unii Europejskiej to już maksymalnie w czwartym dniu. Jest możliwość kary grzywny za to otrzymania. Proces jest dosyć szybki, to jakby powiedzmy w urzędzie, jeżeli jest się już umówionym, to zajmuje dosłownie chwilę. Dzięki na dzisiaj, do zobaczenia.